Hej ludzie, Paziu tutaj. Super demokracja wygrała. Społeczność Helldivers dwa doprowadziła do tego, że Sony rezygnuje z e, kontrowersyjnej aktualizacji i nie będzie wymagało od graczy grających na pececie konta P S N. Jest to super decyzja. Cieszę się, bo ludzie z krajów, gdzie nie ma oficjalnie P S N, nie, nie będą traktowani jako gracze drugiej kategorii. Tylko dlatego, że urodzili się w złym miejscu. Kurde, jak ja to mówię w ten sposób, to brzmi to naprawdę źle, nie? I powiedzmy sobie szczerze, Sony nie mogło podjąć innej decyzji. No bo na polu bitwy były dwie grupy i w jednej byli deweloperzy, gracze i Steam, bo Steam oferował zwrot pieniędzy za Helldivers dwa, a po drugiej stronie było Sony. I teraz słuchajcie, no po prostu przewaga była miażdżąca. No, Sony, gdyby, sta- gdyby się upierało przy swoim, to po prostu by zniszczyło grę. I by straciło na tym więcej, niż by zyskało na większych numerkach przy kontach P S N. Więc ogólnie cieszę się, że ma to tak szybki finał i tak pozytywny finał. To jest kolejny raz, kiedy gracze pokazują, że jeżeli im zależy, to potrafią wygrać z korporacją. Czy wszystko wróci do normy? Myślę, że plus minus tak, ale są pewne rzeczy, które nie zostaną do końca zaleczone, mimo że teraz jest operac- ogłoszona operacja społeczności Clean Up, czyli odwracanie wszystkich negatywnych recenzji i ogólnie sprzątanie po tym całym burdelu. Ale gracze pecetowi nie będą mieli takiego zaufania do Sony, jakie mieli wcześniej. I jestem ciekaw, czy to się odbije na premierze Ghost of Tsushima. W ogóle jestem ciekaw, jak, jak będzie, jak Sony będzie wymagało konta P S N. Czy to dla singla i dla multiplayera w Ghost of Tsushima, czy w singla będzie można, będzie można grać bez konta P S N. To jest ciekawe. Ale wracając do Helldivers dwa. Już nawet niektórzy żartują, że e, powinien, powinien być nowy płaszcz okolicznościowy wprowadzony. I to były takie paski, które symbolizują, że do któregoś tam miesiąca były pozytywne recenzje, a potem przez weekend negatywne. I myślę, że coś takiego powinno być wprowadzone. Ogólnie naprawdę serce się raduje, kiedy można zobaczyć, że społeczność graczy potrafi coś wywalczyć dla siebie.
Jestem ciekaw, co o tym myślą te wszyst-, te wszystkie osoby, które broniły Sony i ich decyzje. Jestem ciekaw, co teraz myślą, że nie wiem, czują się zdradzeni, bo Sony odpuściło, czy po prostu ach, te, dur-, te durne masy graczowe znowu wywalczyły swoje. Nie wiem, bo naprawdę jestem ciekaw, co oni myślą. Bo niektórzy naprawdę pisali porąbane argumenty. I naprawdę cieszę się i będzie trzeba chyba znowu kupić po tego Helldiversa. Nie, ale myślę, że w piątek nagram filmik o tym, co, co sądzę o tej grze. Po moich sześciu godzinach, siedmiu godzinach grania. Super początek tygodnia. Piszcie, co o tym myślicie. Trzymajcie się i jeszcze raz dobrego popołudnia. Pa, pa.